Brzyk. No, jedź do mnie teraz. Pod mostem. Brzyk. I z powrotem. Uwaga, jedzie do ciebie. O. Brzyk. Przejechał. Gdzie uciekł? Nie ma już klocków. Wszystkie skończone. Gdzie samochód?
Tu jest.
No to zawraca i jedź do mnie.
Pokażę mi zdjęcie?
No na razie film kręcę. Teraz do ciebie, uwaga. Szyk. Jakaś ręka spod mostu wychodzi.
Bardzo to. Tak.
No. To twoja ręka?
Tak.
A co ona tam robi?
Obraca się dookoła, dookoła,
No, jedziesz teraz do mnie?
dookoła. Ale